Ponownie jesteśmy na tropie bohaterów semafora. Tym razem dostaliśmy cynk, że Uszatek znajduje się na Księżym Młynie. Czy wreszcie uda nam się go zobaczyć, czy pozostanie nam znowu oglądać jego ślady i pamiątki jego obecności? Sprawdźmy to. Proszę pani, czy to prawda, że widano tutaj Uszatka?
Tak, dzisiaj widziałam uszatka. Byłam sobie w biurze, pracowałam normalnie przy laptopie. Nagle postanowiłam się odwrócić i przez okno zobaczyłam uszatka.
Co robił?
Spacerował?
Uszatek cały czas nieuchwytny. Znowu jedyne, co nam zostało, to porozmawiać z osobami, które go widziały, obejrzeć jego zdjęcia. Może wy będziecie mieli więcej szczęścia i go znajdziecie, spotkacie. Zróbcie proszę wtedy zdjęcie i dajcie nam znać.